Siemacie. Nie mów tyle o miłości. Usłyszałem takie zdanie, jak rozmawiałem któregoś razu z moim starym kumplem. Nie mów tyle o miłości. Zdziwiłem się, kiedy to usłyszałem, bowiem on sam w sobie powinien reprezentować miłość, bowiem jest chrześcijaninem, przynajmniej się za takiego uważa. A chrześcijanin nie jest nikim więcej jak reprezentantem miłości, Bożej miłości. Nie mów tyle o miłości. Jak mam nie mówić o miłości, kiedy jestem miłością? Kiedy zostałem stworzony z miłości. To moje ciało, ten mój głos, te moje myśli, to wszystko, co mnie otacza wokół, jest miłością. Jest stworzone z miłości. Nie ma nic ważniejszego w istnieniu, jak miłość. Bowiem miłość sama w sobie jest istnieniem. Często tęsknimy za miłością i szukamy miłości gdzieś na zewnątrz. Któregoś dnia sobie pomyślałem, mam tyle w sobie miłości, że chcę się nią dzielić z innymi. No tak, ale jak ja mam się podzielić czymś, co każdy z nas ma w sobie z osobna? Nie mogę ci dać więcej niż ci jest potrzebne. Po co ci trzecia ręka? Po co ci trzecia noga? Po co ci druga głowa? Masz wszystkiego pod dostatkiem. No, rozumiem. Jeżeli urodziłeś się bez ręki, bez nogi, albo straciłeś ją w jakimś wypadku, no to chciałbyś mieć tą nogę czy rękę. Ale tak naprawdę, jeżeli coś straciłeś, albo jeżeli się z czymś nie urodziłeś, to tylko dlatego, że potrzebujesz takiego doświadczenia.
I ja potrzebowałem takich, a nie innych doświadczeń w moim życiu, żeby móc dzisiaj znaleźć się w tym miejscu, w którym jestem. Żeby móc zrozumieć i poczuć istotę życia, istotę miłości. Żeby móc odnaleźć tą miłość, ten rdzeń istnienia w sobie. Bóg dał nam życie z miłości. Bóg stworzył nas z miłości. Bóg dał nam naszych rodziców z miłości. Nasi rodzice spotkali się w miłości, spłodzili nas w miłości i urodziliśmy się z miłości. Poprzez miłość oddychamy, czujemy, ruszamy się. Poprzez miłość żyjemy. Poprzez miłość rozwijamy się. Wszystko wokół nas jest miłością. My jesteśmy miłością. Więc jeśli pragnąłbym dać wam swoją miłość, to czułbym się lepszy od was. Jakbym ja coś miał, czego wy nie macie. Więc ja chcę wam to dać. A ja nie jestem lepszy od was, ani nie mam nic więcej niż wy macie.
Więc moja miłość jest waszą miłością, a wasza miłość jest moją miłością. Dlatego, że jesteśmy całością tej miłości. Dlatego, że jesteśmy jednym ciałem miłości. Dlatego ani nikt wam jej więcej dać nie może, ani nie macie potrzeby szukania tej miłości na zewnątrz, ani nie macie potrzeby tworzenia tej miłości, bowiem jesteście miłością. Jedyny klucz, który wam jest potrzebny, to zrozumienie, że na zewnątrz nie ma nic więcej, co wewnątrz, co w was samych. Tyle, ile potraficie wydobyć z siebie miłości, tyle, ile potraficie wydobyć z siebie zrozumienia, tyle macie. Tyle możecie unieść. Tyle możecie ogarnąć. Tyle możecie zrozumieć. I tyle możecie poczuć. Pamiętam, jak opętany przez wiele lat biegałem i szukałem miłości. Szczególnie u kobiet. Wydawało mi się, że jak znajdę jakąś kobietę i ona mnie pokocha, to da mi taką miłość, że będę taki szczęśliwy, że orety i że w ogóle wszystko będzie zajebiście, a ona będzie mnie tak bardzo kochać, że oj, człowieku, skrzydła mi wyrosną i zacznę fruwać. No i tak <laughs> przychodziły jedna, druga, trzecia, dziesiąta kobieta.
Skrzydła mi nie urosły, a ta miłość za każdym razem była jakaś krucha, chwilowa, nie taka. Przychodziła i odchodziła. Przychodziła i odchodziła. A ja sobie myślałem, to ma być ta miłość? To tego szukamy? To o to zabiegamy przez całe życie? Czy miłość jest jak chwila orgazmu? Takie zadawałem sobie pytanie, bowiem nie rozumiałem, że to ja jestem miłością i że to ja jestem centrum tej miłości, której poszukiwałem. Drugim krokiem było biegnąć do kościołów, do różnych religii i tam szukać miłości, tam szukać Boga. I efekt był dokładnie taki sam, jak z kobietami. Była chwila ekstazy, było to wrażenie miłości, po czym wszystko pękało jak bańka mydlana i znów budziłem się z ręką w nocniku. O co tu chodzi sobie, myślałem. Tu nie ma Boga. W tym kościele nie ma Boga. W tamtym kościele nie ma Boga. W tym zborze nie ma Boga. W tamtej cerkwi nie ma Boga. W tym mosku nie ma Boga. Gdzie ten kurwa Bóg jest? Ej! Gdzie jest ta miłość? Ej, gdzie jest ten Bóg? Ej! Aż wreszcie, kiedy wylądowałem praktycznie nagi, praktycznie sam na ulicy, kiedy nie miałem już żadnego oparcia, kiedy nie miałem już żadnego kościoła, Poznałem ludzi, a oni pokazali mi drogę nie na zewnątrz, której szukałem, tylko pokazali mi drogę do wewnątrz. I nagle otworzyła mi się klatka piersiowa. Otworzyła mi się głowa. Zaczęło świecić trzecie oko. Jak latarka górnika. Serce zaczęło bić mocno i równomiernie. Puk, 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 puk. I odnalazłem to, czego szukałem. Odnalazłem miłość, która cały czas ze mną była. Oddycham teraz czystą miłością. Każdego dnia, w każdej sekundzie jestem w miłości. Jestem miłością. Jestem z miłości. I jak ja mam nie mówić o miłości? To tak jakbym miał nie mówić o życiu. To tak jakbym miał nie mówić o istnieniu. Kocham was, ludzie wspaniali. I pragnę, żeby każdy z osobna odnalazł drzwi i przekroczył próg własnej miłości, bo wtedy wszystko staje się łatwe, problemy stają się błahe, nigdy nie jesteśmy samotni, a Bóg jest zawsze z nami. Łapki w górę, wszystkiego najlepszego i życzę Wam największej, najcudowniejszej, najbardziej wymarzonej miłości, którą jesteście. Którą jesteście. I heja Wiktor.